Cześć, witajcie. Dzisiaj troszeczkę w innych okolicznościach. Zauważyliście na pewno, że dużo mniej materiałów jest poświęconych pilarkom i kosiarkom. To też z braku czasu na to, żeby te materiały robić. No, okres wakacyjny, chociaż wakacje dobiegają końca, jeśli chodzi o te wakacje takie dla dzieci, prawda, bo ja wakacji generalnie to nie mam, oprócz tam jakiegoś krótkiego urlopu. No i właśnie, urlop urlopem. Niedawno byłem nad naszym pięknym polskim morzem. Ogólnie zrobiłem około dwa tysiące kilometrów łącznie przez ten urlop. No i po powrocie zacząłem wracać jakby do normalności, do tych zwykłych spraw moich tutaj związanych z pracą. No i takimi codziennymi obowiązkami. Ostatnia trasa, pięć kilometrów przed domem praktycznie. No w sumie to córka zauważyła. Tato, coś tu się świeci na wyświetlaczu, coś, jakiś napis. No to patrzymy, <laughs> co pisze. Córka przeczytała: przegrzany silnik. Cóż, no komunikat, który chyba, którego nikt chyba nie chciałby przeczytać, nigdy nie chciałby zobaczyć, bo wiąże on się raczej z poważniejszymi usterkami. No i dzisiejszy materiał będzie poświęcony właśnie tutaj tej przypadłości. Troszeczkę będę chciał sobie zdiagnozować ten silniczek. Od razu powiem na początku, że nie jestem mechanikiem samochodowym. E, zajmuję się hobbystycznie różnymi tam naprawami, chociaż prowadzę sobie serwis urządzeń ogrodniczych czy też budowlanych, e, tych mniejszych, e, więc e, no, robię to bardziej z jakby takiej pasji i zainteresowania. No ale tutaj mamy troszeczkę, <laughs> że tak powiem, większy, grubszy przypadek. Chciałbym tak na spokojnie przeanalizować sobie wszystkie za i przeciw, co się tu mogło wydarzyć, dlaczego. Być może w komentarzach ktoś podzieli się jakimś mądrym spostrzeżeniem, jakąś wskazówką, czy też doświadczeniem z tego typu silniczkami. Jak pewnie się zorientowaliście, na pewno te osoby, które no, znają te auta, jest to Renault Grand Scenic z silnikiem jeden cztery T C E sto trzydzieści koni. Auto, które kupiłem w maju, czyli jest to auto całkiem, że tak powiem, świeże. dwa tysiące dwunasty rok, auto, które było poszukiwane przeze mnie przez no, dłuższy czas, to znaczy nie, że akuratnie ta firma, ten model, ogólnie szukałem auta siedmioosobowego z silnikiem benzynowym, z większym bagażnikiem. Oczywiście na pewno osoby, które śledzą mnie na bieżąco, powiedzą, no przecież miałeś busa T pięć, no i miałeś e, Grand Espace'a, no i co, dlaczego i, i czemu tak zmieniasz auta? <laughs> No to może o tym kiedy indziej, <clears throat> albo tylko pokrótce. No T pięć, fajne auto, dwa tysiące siódmy rok, dwa i pół turbo diesel, natomiast, natomiast no właśnie, do miasta troszeczkę duże i Troszeczkę mało ekonomiczne, bo w mieście spalanie w granicach trzynastu litrów, no to troszeczkę było. Oprócz tego auto więcej stało pod wiatką niż było użytkowane. Rocznie robiło to auto pięć tysięcy kilometrów, więc to było tylko auto wakacyjne na wyjazdy. Oczywiście pod tym względem super auto. No ale jakby nie było, no wiek auta, dwa tysiące siódmy rok, yy, przebieg trzysta sześćdziesiąt tysięcy, no i tak dalej, i tak dalej. E, skłoniło mnie do tego, żeby coś nowego kupić, coś bardziej zgrabnego, coś bardziej mm, e, mniej paliwożernego. No i generalnie poszukiwanie z tego względu było czegoś e, takiego. Grand Espace, super autko, fotele w bagażniku były pełnowymiarowe, natomiast kiedy bym chciał mieć cały bagażnik wolny, musiałbym te fotele demontować i to był też pewien problem e, dla mnie, bo chciałem mieć ten komfort, że tylko powiedzmy rozkładam fotel lub go chowam w podłodze bagażnika i to jest wszystko, co mnie interesuje, jeśli chodzi o fotele w bagażniku. No i tutaj było mało opcji, które by w jakiś sposób mi odpowiadały. Grand Scenic no przypadł mi do gustu z tego względu, że właśnie te fotele są składane. Oprócz tego jest taka wnęka na nogi jeszcze w podłodze, także nawet tam starsze dzieci z tyłu w bagażniku mogą dość komfortowo siedzieć. Miałem tu na myśli trasę nad morze, gdzie mam około osiemset pięćdziesiąt kilometrów w to miejsce, gdzie ja miałem dojechać. No i tutaj brałem to pod uwagę, ten komfort przejazdu. Tu pod tym względem wiadomo, że można sobie troszeczkę jeszcze pomarudzić z tym komfortem, ale to nie o to chodzi dzisiaj. Bo wracając do tematu przewodniego, czyli tego przegrzewanego silnika. Po pierwsze, nie zauważyłem żadnej innej kontrolki. Nie było żadnych um, wcześniej um, sytuacji, które by coś miały rokować. To znaczy, po jednej z tras na autostradzie, gdzie jechałem tam mniej więcej sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilometrów na godzinę, gdzie to jest prędkość, jak myślę, na takie auto, sto trzydzieści koni, skrzynia szóstka i obroty rzędu maks trzy tysiące czterysta obrotów na minutę, no to nie jest to jakaś prędkość zabójcza, nie są to jakieś obroty zabójcze. Auto nie było przeciążone w każdym bądź razie e, przy tym ostatnim wyjeździe. No wcześniej to rower na dachu, kuferek taki, no i siedem osób plus bagaż, no więc troszeczkę tego ładunku było, natomiast nie wiem, czy to się tak przekładało akuratnie na to, że to auto było przeciążone, czy ono było tak na granicy. Natomiast no nie było jakichś gór, nie było jakichś podjazdów ostrych i tak dalej, i tak dalej. Sytuacja dla mnie dziwna. Um, tu jak widzicie, w tej chwili auto jest odpalone, silnik pracuje, nagrzewam silnik. O, w tej chwili e, temperatura jest w połowie jakby tego, e, w połowie tej skali. E, nie pokazuje mi tu w stopniach, pokazuje mi to tylko ten wykres, e, ewentualnie komunikat. W bazie, tak powiem, jeszcze klikniemy szybciutko, o, brak komunikatu w pamięci, nic tu się nie zarejestrowało podejrzanego.
Miałem tutaj jakieś jeszcze przypuszczenie, że być może coś tutaj się zakodowało, jakiś błąd pamięci i coś nam tutaj to podpowie. W tej chwili w aucie włączone jest ogrzewanie na full. Tutaj sytuacja jeszcze ciekawa, bo jak wracałem właśnie z ostatniej, jak powiem, przejażdżki dalszej po tej autostradzie, tak jak jechałem sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilometrów na godzinę, wróciłem do domu około dziewiątej wieczór i miałem wrażenie, że wentylator chłodnicy chodzi mi zbyt długo, po prostu tak jakby się przegrzał ten silnik już wtedy. Komunikatu żadnego nie było, nie zaobserwowałem nic podejrzanego. Nie zaglądałem pod maskę. Po pięciu, sześciu minutach ten wentylator się wyłączył. No to ja sobie dałem spokój, bo myślałem sobie, że być może faktycznie no gdzieś tam troszeczkę za szybko jechałem, no i ten silnik po prostu musi się wychłodzić. Eee, to był taki jedyny sygnał. Potem no trasa taka miejska od jednego punktu do drugiego punktu, załatwianie swoich prywatnych spraw i też jeszcze się nic nie działo. Klima chodziła normalnie, chociaż upalny był dzień, myślałem, że może przez to, że krótkie odcinki drogi, raczej cykl miejski, czyli podjeżdżanie od świateł do świateł, parkowanie, podjeżdżanie od sklepu do sklepu. Też tutaj się jeszcze nic takiego nie działo podejrzanego. No, ten wentylator się włączał, natomiast też nie, e, nie budziło to moich jakichś zastrzeżeń i mojej uwagi. E, no i właśnie pięć kilometrów przed domem komunikat, przegrzany silnik. Od razu wyłączyłem klimę i ogrzewanie na full. E, tak mi przyszło do głowy, żeby w ten sposób próbować przewietrzyć komorę jakby silnika, troszeczkę odebrać tego ciepła e, z silnika, <clears throat> z układu chłodzenia. Natomiast to też nie przyniosło efektu, bo pomimo tego, że ustawiłem nawiew na full i temperaturę na full, no to, to taki był podmuch taki po prostu, no jak ze zwykłego wiatraka, nie czułem tutaj żadnego uderzenia ciepła. To już mi dało do myślenia. No i wtedy były dwa podjazdy takie po, po, po tam dwa kilometry i postój, albo jazda na luzie, tyle żeby się dotoczyć po tych bocznych drogach już pod dom. Po silniku nie zauważyłem nic po jego pracy, żeby coś się tłukło, szarpało, żeby się, nie wiem, e, faktycznie jakieś dymiło z tego silnika. Nie zauważyłem również po e, kolorze spalin za samochodem, żeby cokolwiek też e, dało jakieś podejrzenia. Przejdziemy sobie do silniczka, zobaczycie, jak to wygląda. To, co zauważyłem, to bardzo mało płynu w zbiorniczku wyrównawczym. No i to rzuciło mi troszeczkę już obaw do głowy, no bo co się z nim stało? Wczoraj kupiłem pięć litrów Płynu, no i patrzcie, ile wlałem, powiedzmy połowę, dwa i pół litra e, płynu mi ubyło. E, przed wyjazdem auto było sprawdzane, mm, no osobiście tego zbiorniczka nie sprawdzałem, ale auto było u mojego, to powiem, zaufanego mechanika. Miał wszystko przeglądnąć. No nie dopatrzył się jakichś nieprawidłowości. Od strony termostatu, gdybyśmy chcieli popatrzeć, jest suchutko. Tego nie będzie widać, ale to musicie uwierzyć na słowo. Termostat jest suchy. Tutaj na wężach nic nie cieknie, od spodu jest sucho. Już wczoraj sprawdzałem. Po wlaniu tego płynu, odpalenia silnika, zaczekałem do momentu, aż się silnik nagrzeje. Yy, ogrzewanie oczywiście zaczęło działać, dmucha gorącym powietrzem, można się po prostu usmażyć. To też tutaj nie widzę jakichś już problemów. Jeśli chodzi o olej, korek oleju, też tego tak zwanego masełka nie widać, czyli w momencie, kiedy nam się woda przedostawała do oleju, no to byłby jakiś sygnał. No i w drugą stronę to samo, jeśli olej by trafiał nam do wody, czy do płynu chłodniczego, to też na pewno widzielibyśmy rosołek w tym zbiorniczku, czyli te oczka oleju by pływały. Dwie rzeczy, które wyeliminowałem, znaczy tak na razie, tylko, tylko wzrokowo i no, nie sądzę, żeby płyn tak po prostu sobie odparował i go brakło, nie wylał się, nie ma pęknięcia. No więc pomysł na to, aby tego typu testerem głowicy silnika sprawdzić sobie, czy czasami w tym płynie nie będzie spalin, które miałyby sugerować pękniętą uszczelkę. Co jeszcze się dowiedziałem o tym silniczku T C E sto trzydzieści Renault jeden cztery, że no właśnie no ma on problemy z przegrzewaniem, ma on problemy z nieutwardzanym blokiem silnika i z uszczelką pod głowicą, która w dwa tysiące dziewiątym roku została zmodyfikowana, została użyta lepsza uszczelka i problem powinien być rozwiązany. Oczywiście tam był problem z turbo jeszcze, o coś, coś tam takie rzeczy znalazłem. Natomiast jak to z tymi opiniami bywa, wiadomo, pojawił się wtedy, kiedy ktoś ma jakiś problem, no a gdzieś ten algorytm to wyłapuje, więc czy to jest takie rzetelne i czy to jest takie powtarzalne w każdym modelu, nie wiem. Jak słyszycie, silnik sobie mruczy, a łańcuch, jak widzicie, przy przebiegu dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów, czyli w sierpniu dwa tysiące czwartego roku, czyli dokładnie rok temu mamy końcówkę em, sierpnia i przebieg dwieście sześćdziesiąt tysięcy, czy dwieście sześćdziesiąt jeden, czyli równo dziesięć tysięcy zrobione na tym łańcuszku od wymiany. Pompa wody też miała być wymieniona. Tutaj też mechanik Miał mi to sprawdzić z powodu jakiejś tam zapacania się obudowy rozrządu i chciałem sprawdzić, czy tutaj jakiś uszczelniacz nie został wymieniony, czy uszczelka tej pokrywy. O co chodzi ogólnie, bo ja nie lubię sytuacji, gdzie coś mi się zapaca w jakichś miejscach, w których nie powinno. To też nic nie znalazł. Być może, nie wiem, być może pompa wody nie została wymieniona i przepuszcza, być może gdzieś termostat przepuszcza, no ale tak jak powiedziałem, w tym przypadku obejrzałem kilka materiałów, które miały mi troszeczkę pomóc w diagnostyce i, i podpowiedzieć. Tutaj robię to tak analogicznie, tak, że tak powiem, krok po kroku i tak jak mi się wydaje. Więc jeśli ktoś ym, chce się mądrzyć w komentarzach, niech się mądrzy. Jeśli będzie to wartościowa wiedza, to oczywiście, e, oczywiście e, chętnie e, z niej skorzystam. Natomiast jeśli będą jakieś głupie uwagi, że to, to czy tamto, no to sobie darujcie. Bo tak jak powiedziałem, ja nie jestem mechanikiem, <clears throat> tak powiem, samochodowym. E, lubię rozwiązywać pewne problemy sam i co mogę naprawiać, to naprawiam sobie sam. Natomiast oczywiście bazuję na wiedzy e, serwisów, które są niekoniecznie autoryzowane, ale które są prowadzone przez fachowców, przez mechaników, którzy robią te rzeczy, lubią to robić, wiedzą co robią, więc też tutaj nie, nie próbuję być lepszy od nich. Ale tak jak mówię, no chcę przeanalizować kilka tych punktów, chciałem też tym się podzielić z wami, no jako też taki przykład tego, że u mnie też tak kolorowo, ciekawie i przyjemnie nie jest, jak się komuś może wydawać, że ja to tak mam same przyjemne rzeczy i ogólnie wszystko idzie łatwo, pięknie i przyjemnie. Nawet jeśli chodzi o przypadki pilarek czy kosiarek, to jest teraz kilka takich urządzeń. I takich miałem tutaj też problemów trochę z klientami, że naprawdę momentami to się odechciewa. Ale to może nie dzisiaj i nie w tym materiale, może nagram coś, coś kiedy indziej na temat tutaj pewnych sytuacji i tego, żeby wam też pokazać i podzielić się tym, z czym na co dzień się borykam, bo tak jak mówię, filmy i pokazywanie, że coś się naprawiło i coś działa i film trwa piętnaście minut i jest tralala, wszystko pięknie. No dobrze, ja sobie pierwsze przygotuję ten adapter, silnik się nam zagrzał, gaszę silnik, montuję adapter, odpalam silnik, będę obserwował, co się dzieje z tym płynem, wtedy też opowiem, na czym ta próba ma polegać, co się ma nam tutaj zadziać, żebyśmy wiedzieli, że jest wszystko ok. Przyrząd do pomiaru tej szczelności głowicy jest już zainstalowany. Przyrząd jest niebywałej e, technologii. <laughs> Teraz sobie żartuję, taki śmiech przez łzy, bo jeszcze nie wiem, co się może wydarzyć, ale polega to na tym, że mamy tutaj e, koreczek, którym zatykamy zbiornik wyrównawczy, mamy tutaj taką e, rurkę. Ma to służyć temu, że e, spaliny, które miałyby się przedostawać do układu chłodzenia, właśnie poprzez tą nieszczelną Uszczelkę, e, czy ten dwutlenek węgla ma nam reagować z płynem, który dołączony jest właśnie do tego zestawu, płyn reakcyjny C O dwa, i e, ma on zmienić swoje zabarwienie. Tak, jeśli kolor płynu reakcyjnego zmieni się na żółty lub zielony w ciągu kilku minut testu, wskazuje to na uszkodzenie uszczelki pod głowicą lub uszkodzenia samej głowicy. Teraz tak, silnik należy odpalić i pozostawić na biegu jałowym, ewentualnie na lekko podwyższonych obrotach i obserwować rurkę. Wydobywujące się bąbelki przez tą rurkę są e, naturalnym czynnikiem i nie powinno nas to e, w jakiś sposób przestraszyć i niepokoić, z tego względu, że też również w tej instrukcji obsługi mamy o tym e, mowę. Ja w tej chwili sobie silnik odpalę. Silnik pracuje. Bąbelki się pojawiły teraz w drugą stronę, z tego względu, że, no tak mi się wydaje, ciśnienie wzrasta, więc wypycha nam wodę, cześć, czy ten płyn reakcyjny, natomiast w drugą stronę e, zasysało nam z tego względu, tak jak zauważyliście pewnie, że zaczyna nam wyciągać mm, e, ten płyn, jakby zasysać do, do siebie, czyli układ e, po prostu e, w momencie stygnięcia będzie robił podciśnienie. E, tak ja to sobie tłumaczę. Nie wiem, czy dobrze. No, w komentarzach myślę, że się dowiem, że dobrze. Myślę. E, może już z moim no, dedukcją już nie jest dobrze, że już zboczenie zawodowe związane z pilarkami i kosiarkami na tyle się wdarło w mu, <laughs> moją głowę, że zaczynam czasami już wszystko próbować um, jakby ogarnąć takim, takimi prostymi sposobami diagnostyki, jak to bywa w pilarkach czy kosiarkach. Natomiast no, nie wiem, wydaje mi się, że jeszcze chyba troszeczkę logicznie myślę. Okej, dodam troszeczkę gazu, tak, bo teraz to jest osiemset tysięcy obrotów, no to trochę, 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 myślę, że może za malutko. Chodzi również o to, aby przy wyższych obrotach wzrosło ciśnienie spalin, bo wiadomo, że będzie ich więcej, a więc jeśli byłaby jakaś nieszczelność, to te spaliny będą nam chciały uciec w każdą stronę. No dobra, troszkę po, po, pogazowałem, zobaczmy, co się tam dzieje. Oczywiście uważać trzeba, aby płyn... No, no i co? No i co? Ani to żółte, ani to białe, ani to ja, czy białe to jest, ani to zielony. Nie no, taki zielony trochę jest.
No, czyli przedostają się spaliny do układu chłodzenia, czyli jest prawdopodobieństwo uszkodzenia uszczelki pod głowicą. No i tego się obawiałem. Test się udał, bo wykazał to, co miał wykazać, natomiast yy, yy, wynik tego testu nie jest dla mnie pozytywny na tej zasadzie, bo wiąże się on już, już z grubszą naprawą. No i teraz, teraz już generalnie drugi yy, test szczelności, który chciałem wykonać na zasadzie podłączenia yy, manometru pod, yy, pod ten adapter, właśnie pod tą gumę, miał wskazać mi nieszczelność na układzie chłodzenia, czyli gdyby gdzieś tutaj się działo coś po drodze między zbiornikiem a, a silnikiem, czy też no, w silniku również, bo to ciśnienie gdzieś by tam uciekało. Tyle, że w tym przypadku mógłbym namierzyć jakąś nieszczelność nie do końca związaną z y, samą uszczelką, bo pomysł był taki i zamysł, że jeśli tutaj będzie dalej płyn niebieski, nie zmieni on koloru, to znaczy, że uszczelka jest w porządku i głowica jest w porządku, a ucieczka tego płynu ze zbiorniczka jest spowodowana nieszczelnością gdzieś, gdzieś dalej, gdzieś w innym miejscu. Myślałem tutaj albo o termostacie, myślałem tutaj o pompie wody, myślałem o jakimś przewodzie, o jakimś łączniku. Brałem pod uwagę dlatego też test manometrem, aby spróbować znaleźć tą nieszczelność w inny sposób. Co może zaważyć jeszcze na tutaj tym teście, to jest to, gdyby nam się glikol, czyli płyn chłodniczy, zmieszał z tym płynem, czyli gdyby go tam wypchało i on by się zabrudził tym płynem, to też tak jak tutaj instrukcja sugeruje, może to zaburzyć wiarygodność tego testu. Natomiast no tutaj myślę, że nie było takiej możliwości, nic tu nie chlupało i kontaktu ten glikol z tym płynem nie miał. Jedynie gaz, który się wydobywał właśnie z tych spalin. Teraz dla porównania jeszcze popatrzcie, jak ten płyn wygląda w tej buteleczce. On jest niebieski, a tu mamy no zielonkawy, żółty. On nie jest taki, bardziej w zieleń wpada. Niedobrze. Niedobrze, no ale co tu mogę więcej powiedzieć? Z moich obserwacji jeszcze tutaj, tutaj w, przy tym silniczku, przy jego pracy zaobserwowałem, że w zakresie tysiąca pięciuset a dwóch i pół tysiąca obrotów wyczuwalne są lekkie drgania i postukiwania w tłumik, co bardzo i bym wiązał jakby z wypadaniem zapłonu, czyli jeśli chodzi o te silniki, to z cewkami, e, które też tutaj po prostu czasami nie domagają. No, no, no smutne to rzeczy i jak widzicie, mm, wszystko mi się tutaj trochę wali. No ale cóż zrobić, życie jest życiem, trzeba, tak powiem, zakasać rękawy i, I, i jakoś walczyć, iść do przodu. No więc jeśli będę coś wiedział więcej, czy, czy ewentualnie, no właśnie, znaczy ewentualnie to teraz to tylko dobry warsztat i robienie silnika, wymiana uszczelki, no i tak dalej, co tam trzeba zrobić, no ale to nie są przyjemne, znaczy tanie rzeczy. A i żeby było jeszcze ciekawiej, bo to, to zdarzyło się w czwartek, mamy sobotę w tej chwili, czyli dwa dni temu, i żeby było ciekawiej, to pojechałem sobie na lokalny ryneczek kupić kurki. E, No i nawracając, no był ruch auta, ludzie chodzą, niektórzy stoją po prostu bezmyślnie na chodniku, nawet nie na chodniku, na, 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 na wjeździe, na parking i się nie ruszą. No ja tak lawirując między samochodami, ludźmi, żeby nikogo nie rozjechać, chciałem szybko zajechać, by mi się śpieszyło, uderzyłem kołem w krawężnik. Dojazdówka, więc pewnie domyślicie, co się stało. Oczywiście tak uszczypałem oponę bokiem. Między jakby krawężnik a, a felgę podeszła ta opona, że pękła w dwóch miejscach. Yy, sznurem butylowym to na razie zatkałem, niby trzyma, ale obawiam się, że nie jest to opona, której, którą darzyłbym zaufaniem, yy, aby na niej jeździć, więc jeszcze dojdzie do tego koszt nowej opony. No, no i, i w ten oto sposób mm, tutaj yy, <laughs> z, już to autko mnie dobiło. Jeszcze teraz tą diagnozą, więc no, opona przy tym wszystkim to jest najmniejszy pikuś. No a w ubiegłym tygodniu, no właśnie w moim Fordziku, straciłem wspomaganie. Co się okazało, czujnik ciśnienia w układzie wspomagania odmówił posłuszeństwa i szczelności. No i skończyło się to tym, że płyn wspomagania mi wyciekł przez ten czujnik. No czujnik pięćdziesiąt złotych, wymiana piętnaście minut z demontażem i montażem, no ale to jakby nie było, mm, można powiedzieć, że takie naprawy to mogłem robić codziennie i w jakiś sposób mnie to tutaj nie wyprowadziło z równowagi, no a tutaj niestety trudno, takie życie. Jeśli coś z tym silniczkiem będę wiedział, będę miał jakieś informacje, czy też zdjęcia w trakcie remontu, czy jeszcze coś ciekawego wyjdzie, to oczywiście będę się z wami tym dzielił, bo myślę, że trzeba też tutaj mm, dokumentować takie rzeczy, bo no też jest to ciekawe, być może komuś też to się przyda. No tym niemiłym akcentem zakończę dzisiejszy materiał. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę, abyście nie mieli takich przygód jak ja w swoich autkach, żeby kończyło się na pękanym, na spękanym jakimś tam wężu lub zaciętym termostacie, a nie poważniejszych usterkach. Oczywiście pilnujcie sobie stanu płynu chłodniczego, jak również innych płynów, olei i tak dalej. I jeździcie bezpiecznie i bezawaryjnie. Do zobaczenia. Na razie, hej, cześć.